Wchodzimy do pawilonu siódmego, czyli strefa indie. Słuchajcie, jesteśmy przy stanowisku gry The Invincible. Gra, która powstaje w oparciu o powieści Stanisława Lema. P G A to jest pierwsze miejsce, w którym możemy zobaczyć gameplay z tej gry, także jeżeli jesteście ciekawi, zobaczcie, co ma ona do zaoferowania. Ze mną jest Maciej.
Cześć, Maciek Dobrowolski ze Starward Industries, C M O.
Gra e, opiewa o powieści Stanisława Lema. Czy możesz nakreślić naszym widzom, jaki wpływ miało to na waszą grę? Czy się wzorowaliście?
Gra jest adaptacją powieści, nie jest jeden do jeden. Zostają najważniejsze postaci, zostaje historia, którą widzimy mm, z oczu nowych postaci. Nie, nie chcieliśmy ruszyć postaci Lema, oczywiście one występują też w historii, ale nie nimi gramy, e, więc mamy nową ekipę, która rzuca nam trochę inne spojrzenie na to, co się dzieje w książce. I no, daje to nam przede wszystkim to, że możemy, mm, czytając wcześniej książkę, możemy znaleźć coś nowego w grze, chociaż dalej to jest ta sama historia. A potem jak sobie przejdziemy grę, a nie czytaliśmy książki, to możemy przeczytać książkę i znów znaleźć coś, coś ciekawego i odkryć dalej ten świat.
E, czym w ogóle będzie ta gra? E, jaki jest zamysł tak naprawdę fabuły?
E, to jest gra przygodowa, e, F, e, F, F P P S w widoku pierwszej osoby. E, my to nazywamy retro sci-fi thriller, bo jest w takiej stylistyce atompunkowej, czyli to jak ludzie sobie wyobrażali, e, przyszłość w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, czyli tak jak Lem pisał książkę w sześćdziesiątym czwartym. E, przygoda, thriller, odkrywanie historii, odkrywanie tajemnicy, operowanie wieloma różnymi gadżetami, które są takie bardzo namacalne i możemy rzeczywiście poczuć się, że tam jesteśmy, duża imersja tego, że jesteśmy w tym hełmie, że jesteśmy w tym ciężkim stroju.
Ile mniej więcej czasu zajmie graczowi przejście tej gry i czy będzie mógł ją przechodzić wielokrotnie?
E, planujemy i jest już zaimplementowanych wiele zakończeń, nie powiem na ten moment jeszcze ile dokładnie. E, gra jest gdzieś pomiędzy, czasowo jest gdzieś pomiędzy Firewatchem a Alien Isolation, tak bym powiedział.
No i pewnie bardzo ważne pytanie dla naszych widzów, kiedy premiera?
W przyszłym roku.
Za nami Motion Capture, ze mną jest Michał. Opowiedz nam i naszym widzom, co tutaj możemy w ogóle zobaczyć.
Tak, Szanowni Państwo, witam serdecznie. Michał Janowski z tej strony. Widzicie tutaj mocap branżowo, motion capture, tak? Na typowej hali mocapowej można oczywiście rejestrować ruch człowieka, ale nie tylko. Można budować rozmaite modele, przeszkody, miecze, pistolety, pseudogóry. To, co widać też na ekranie nad nami, na showreelu, Tu i tu, na tych różnych ekranach, czasami widać rycerza, który psuje budynki, a to były zwykłe meblościanki, które zadeklarowaliśmy jako modele budynki z dużego miasta, tak? Co można robić na hali mocapowej? Można nagrać animację do filmu, można stworzyć postaci do gier, można dokonać analizy ruchu ciała w sporcie, na przykład analizę techniczno-taktyczną.
Jasne, zadam takie pytanie, bo widzę, że praktycznie nie ma tu opóźnienia w momencie renderowania. Co za tym stoi? Gdzie to jest ten magiczny trik?
Nie oszukujmy się, to jest już... Można się kłócić, która generacja, trzecia, czwarta, piąta, nie wnikamy. Jest to najnowsza generacja tego całego systemu motion capture marki OptiTrack, która nominalnie wszystko projektowała już bezpośrednio pod najnowszy silnik Unreala pod piątkę. I dlatego to, co widzicie, nie ma opóźnienia.
Ile mniej więcej trwa, powiedzmy, praca nad jedną postacią w grze? Rozumiem, że gry są różne, ale czy mówimy tu bardziej o dniach, tygodniach czy miesiącach?
Odpowiem jak studenci u mnie na egzaminach, to zależy. Jeżeli jest mała produkcja, możemy zamknąć się w dzień, półtora, naprawdę. Zawsze trzeba założyć, jako dobry fachowiec, dobry kowal, dobry szewc, zawsze dzień na przygotowanie, a później, jeżeli nie jest potrzebne zbyt skomplikowane działanie w postprodukcji, naprawdę jeden, dwa dni to jest góra.
E, ostatnie pytanie. Najciekawsza postać, jaką udało wam się zmokapować, a druga, czy jest jakaś taka wymarzona postać fikcyjna albo na przykład już nieżyjąca, którą chciałbyś stworzyć?
Najciekawszą postać, którą mieliśmy do tej pory, to Anioł Rycerz. Postprodukcja trwa, bo naprawdę trzeba to dopieścić, aby móc się tym pochwalić. To, co mnie się najbardziej marzy. Do tej pory we wszystkich produkcjach, głównie zagranicznych niestety, ale były też i polskie, jeżeli chodzi o gry komputerowe, Husaria.
Jesteśmy na stanowisku wydawcy Spacewalkers, jest ze mną Kamil, cześć.
Cześć.
Powiedz mi, Kamilu, w co można u was pograć i czym się aktualnie zajmujecie?
To tak, że tak powiem, od początku.
Tak jest.
Generalnie zajmujemy się naszym głównym komercyjnym projektem, to jest gierka Interregnum Chronicles False Prophet. Jest to druga odsłona serii e, i to jest świat wykreowany przez polskiego pisarza sci-fi Przemka Kardę e, w książce o tym samym tytule. No i w obrębie tego uniwersum tworzymy własny scenariusz i własne gry. Zaczęliśmy od symulatora stacji kosmicznej, e, to jest Interregnum Chronicles Signal. No i tutaj gracz może jakby poznać troszeczkę ten świat, poznać całą historię, wkręcić się w to uniwersum. No i teraz na P G A przyjechaliśmy właśnie z demo kolejnej gry. No i to jest Interregnum Chronicles False Prophet, czyli taktyczna turówka Oparta na tym samym postapokaliptycznym, zmrożonym świecie.
Jak widzę, mamy tutaj turowy jakiś shooter, coś w stylu X COMa, jak rozumiem. Tak. Jeżeli bym porównywał do tej gry, czym wasza gra będzie się wyróżniała na tle tych takich taktycznych shooterów, można powiedzieć?
Tak, jeśli chodzi o taktyczne shootery, no to postawiliśmy na klasykę. Jest dużo mechanik dobrze znanych z takich gierek, no ale u nas bardzo chcieliśmy, żeby gracz miał pełną imersję, mógł się wczuć w postać, którą kieruje, czy całą karawanę, bo będzie to grupa postaci. Więc nie znajdziecie u nas żadnych marines, napakowanych żołnierzy, będzie to raczej pani z biura, marketingowiec, wiecie, żeby gracz mógł się po prostu utożsamiać z kimś, kto rzeczywiście został oderwany od swoich codziennych zajęć nagłą apokalipsą.
No właśnie powiedziałeś, że zaczynamy od zera, czyli typowy R P G od zera do bohatera, także jakbyś mógł naszym widzom nakreślić pokrótce fabułę tej gry. Właśnie dlaczego ta pani, jak wspominasz, z biura nagle musi chwycić za broń.
Pewnie. Generalnie jakby zarys fabularny, też nie chcemy go w pełni spoilować, bo jest to dopiero demo, ale jest to droga rodzica do odnalezienia swojego dziecka w tych bardzo niegościnnych warunkach. Tutaj też nazwa gry, Fałszywy Prorok, False Prophet, może dać już dużo do myślenia, że jednak ten rodzic posunie się do absolutnie wszystkiego, żeby odnaleźć swoje dziecko. E, także musimy po prostu przekonać innych, żeby pomogli nam przetrwać w tym świecie, żeby swoje umiejętności dołożyli jako cegiełkę po prostu do całej karawany, no i żeby wspólnie udało nam się e, przetrwać jak najdłużej.
Super. E, oczywiście ważne pytanie, kiedy premiera gry w takim razie?
E, premiera gry, planujemy ją na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To jest jeszcze długa droga, na razie to jest, że tak powiem, pierwsza wersja demonstracyjna. E, ale mamy nadzieję, że wyrobimy się z developmentem i już pod koniec przyszłego roku będzie można w to zagrać.